Cześć widzowie, to nowy odcinek na moim kanale. Dzisiaj spróbujemy zrobić 10. Poziom. No tutaj widzicie, sobie kupuję nowy sklep. No i chcę sobie rozwinąć tak, żeby był bardzo, bardzo fajny. Jakbyście chcieli, są dwie informacje. Jedna informacja to taka, że otworzyłem swój serwerowy Discord. Antekpyka 14. Wejdziecie na niego przez YouTube. Czyli przez opis kanału. Będzie tam link. Druga informacja, piosenka 10 czerwca. Zapraszam każdego, co lubi Minecraft. Nie powiem wam, jak nazywa się, ale powiem wam tylko jedno. Zapraszam. Tak, serio tutaj biorę pieniądze, żeby sobie... No ja nie wierzę, co ja sobie zrobiłem. Nie! Muszę jeszcze raz pójść, żeby wziąć. No i sobie coś kupię może. Kasiorę nie. Nie, kasiorę nie. Kasiorę na pewno nie. Bo kasiorę mogę sobie uzbierać. Bank? Może nie. Bank nie. No to co innego? Jubiler! Nie. Bank czy jubiler? Co wy wolicie, bank czy jubiler? Ja wolę bank, jubiler. No w sumie bank tylko. Tak. Ja sobie tutaj sprawdzam, a wy sobie zapauzujcie i zróbcie sobie herbatkę, kawkę, co lubicie. No możecie nawet wziąć popcorn. Albo jakieś przekąski, żeby coś zjeść. Tak, ja sobie tutaj robię. No i może kupię sobie jubiler. Nie, bank. Albo i nie, jubiler. O, załadowało się. Tak. No to co? No to se jubila kupimy. Jakby co, miałem robuxy, ostatnio sobie doładowałem i teraz se nimi robię coś. Tak. Najpierw trzeba dokończyć ten sklep, żeby mieć następny. Jakby co, myślę, że nad tym większym będzie jubiler, bo taki mały? O, co to jest? Co to jest? Jubiler! No, czyli se robimy jubiler. Ty ile? Tyle kasiory nawet nigdy nie miałem. Nawet tyle nie zrobiłem. A, i mamy sobie zadanka, jak widzicie. No i se te zadanka se dzisiaj porobimy.
Tak, dzisiaj sobie te zadanka porobimy. Jakbyście chcieli, no to możemy sobie coś też porobić. Ja to bym chciał najlepiej, żeby w tej grze dali coś gamingowego. Dobra, z tego będą 4 odcinki. Ten, co teraz jest, i jeszcze 3. Z piętra 10, 11 i 12. I odcinek finałowy, gdzie oprowadzam was po całej galerii handlowej. To będą plan. Więc, o, ja coś zrobiłem. O, dlatego jestem na 8. piętro. A no to co, robimy zadanka tak. Jedno już mamy, no to trzeba coś drugie zrobić. Na czwartym piętrze trzeba złapać dwóch rabusiów. No to idziemy na czwarte piętro. Bo gdzie ona jest? O, tutaj jeszcze. No to, ojo, rabuś. Jakby to słabo ja gram, ale... Rabuś, szybko, dawaj. Dawaj mi go. Nie tak. Co ja robię? Chcę go złapać. Spokojnie, za chwilę go złapię. No nie, do sklepu komputerowego. Wszedł. Komputer, komputer, komputer. Dobra. Zamiast tego graj. Więc bierzemy go. Bierzemy. Jest. Mamy go. I gdzie jest jeszcze jeden? O, tam jest! Szybko! Za nim! Tego złapię już na luziku. O! Zadanie wykonane. Co teraz? Skąd ja mam wiedzieć? Mam nadzieję, że nic nudnego. Jak jakaś nuda, to ja chyba już nie gram. No to idziemy teraz na 9. piętro. To 9. piętro z wykańca. Ale patrzcie, ile o ja nie wierzę, spadłem. No to kasiory uzbierałem się. Fajne. No to idziemy sobie dokończyć ten lubilen. Dziwnie ja mówię, nie? To jest legendarny. Jakby ktoś chciał się dowiedzieć. Tak bardzo legendarny. Więc ja zamiast przeszkadzać sobie, będę sobie grał. I z wami rozmawiał. Tak, co byście chcieli na jakiś nowy, nie wiem, jakiś nowa seria? Albo porady do tej gry? Napiszcie mi w komentarzach. Proszę was, napiszcie mi. Okej? A to co? Idziemy sobie dalej. No nie, no niestety nie mogę. Co ja klikam? Nie wiem.
Ja coś śpiewam piosenkę. Dobra. Teraz piosenka to graj. Więc se gramy, gramy i se pogramy. <laughs> Tak. O nie, niedługo będę musiał kończyć, ale i tak będę z wami, i tak będę nagrywał. Tak. Mamy jubiler, w końcu jubiler mamy! W końcu! Przepraszam, że teraz krzyknąłem, ale mamy w końcu jubiler. Legendarny, legendary. Dobra. Więc co możemy sobie robić? No nie wiem, ale coś na pewno. Fajny. Dobra. Ja nie wiem, co sobie porobić, ale ojo, już to trochę nam brakuje do końca. Ale i tak fajnie. O, następny. Czy przewinąć? Nie, nie przewinę, niestety. No to sklep z okularami słonecznymi. Nie. Nie wiem z czym. O, to. No to najlepiej. O nie, coś mi się zacięło. Więc, ale fajnie jest. Ogólnie szykuję dla was coś fajnego. Więc będzie fajnie. Jakiś specjal. Ale nie mogę wam powiedzieć. Tak. Więc my trochę gramy. A ja sobie. No już, już. Dalej się zagramy. Dalej się robimy, ale niestety nie mam kasiury. Ej, to był podróbka młyna, widzieliście? Tak, będzie mój, jak będzie kolega. Jest taki jeszcze jeden niebieski klocek. To i w szafce Polaka. To nie on. Tylko będzie taki jakby wszystko na dobra. Taka koszula i czapka Polski. Dobra. Teraz sklep z okularami słonecznymi. No dobra, to zrobiliśmy teraz chyba co. Teraz trzeba się zrobić. Ale zabrakło mi kasiury, więc muszę dalej zebrać se i pójść. Tak. Już trzeba za chwilę kończyć. No, ale jeszcze teraz nie. Teraz sobie trochę pogramy, pogramy.
Ale będzie fajne, bo to będzie coś nowego. No fajnie będzie ogólnie. Poczekajcie, muszę na chwilę przerwać, za chwilę dołączę. No już jestem. Niestety, ale przerwało mnie, nie w filmie, tylko w prawdziwym życiu. Jakby co, moja tajemnica, to na swoim programie muszę sobie dorobić, teraz jak mówię, nie, to muszę sobie dorobić ten głos. No i tutaj nie będzie w filmie całym przecinku, żeby nie było widać, ale w mikrofonie tak, chyba. Nie wiem, jak to wygląda, ale będzie fajnie. Ogólnie chyba dokończę sobie do końca ten hotel, no bo wygląda fajnie. Tak, jak sobie dokończymy, to już na pewno i to jest koniec tego odcinka. Bo mieliśmy zrobić dziewiąty już. Ale zrobimy sobie ten hotel, a resztę na drugim odcinku, co może będzie w następny weekend. Postaram się w weekendy nagrywać, bo w weekendy mogę tylko. W weekendy będę sobie nagrywać, a 10 piosenka film w tygodniu. Zrobię sobie tę piosenkę i to będzie koniec. Więc fajnie będzie. I proszę się podgłosić od razu mówię, bo może być za cicho. A, i trailer tego. Piosenka do tego traileru już nie będzie istniała. Więc już nie będzie. A my sobie robimy tutaj drugi pokój już. Tak się nagadałem, że już nie zauważyłem, że ja robię drugi pokój. No dobra. Robimy ten trzeci, a za chwilę czwarty. No. Ciężko to... O, jest. Tutaj wszystko jest. Więc mam to i jest ten pokój, bo robić sprzedaż do czwarty. No dobra, co mogę powiedzieć? Pa, pa! Na razie. Widzimy się w następnym odcinku. Za tydzień. Też w sobotę. No to na